Cześć i witam w kolejnym odcinku na moim kanale. A dzisiaj udało mi się wbić bulla na 1000 pucharków i wbijałem to z VCR-em oraz Kosperem. No w sumie <laughs> szło dość łatwo, bo tutaj wbiliśmy to w jakieś 4 godziny od prawie że 500. No więc pokażę wam jakieś fajne giereczki. Ogólnie teraz jest trochę inna jakość mikrofonu, ale po prostu nagrywam to z innego mikra, nie ze swojego. Dobra, jaką by tu fajną, taką lepszą trochę pokazać. Dobra, tutaj graliśmy na... Dobra, pokażę tą. Edgar, Rico i Colt. To była w sumie taka chyba jedna z cięższych giereczek. Czasami tam trafialiśmy na Polaków. Oj, mam nadzieję, że ogólnie lagów nie będzie, bo teraz jestem na świętach, no i wiecie. Tutaj jeszcze postanowiłem, że nagram jednak ten odcinek. Tutaj Kosper teraz bardzo ładnie rozwalił mi murek, więc mamy łatwiej trochę na tego Ricocheta. Tam VCR broni, nawet mu coś tam wychodzi. Ogólnie przepraszam, jak czasami lagi będą, no ale no. No wiecie, no już tak bywa czasami, że... Dobra, bardzo ładnie my tam obijamy z Kosperem cały czas. Najgorsze, że tym bólem czasami bardzo ciężko się gra, ponieważ wszędzie są te ricochety, te, które właśnie bardzo ładnie defią z tym Star Powerem, ale Kosper w tym meczu bardzo ładnie zagrał. Rozwalił murek, tutaj dobił gadżetem tego Rico. Tutaj obijam VCR, też naprawdę bardzo ładnie wybraniał. Nie no i tak jak kieruję, wiadomo. I skończę. <laughs> 1% został, no ale VCR już to dobije. No w sumie taki dość prosty meczyk. Myślę, że takie dwie giereczki w tym odcinku pokażę, bo w sumie nawet więcej nie ma sensu. Okej. No i teraz pokażę tą gierkę o 1000. Czekajcie, to była która? Albo w sumie mogę jeszcze jedną i potem tam o 1000. Myślę, że tak będzie dość git. O, tutaj graliśmy na 8-bitowca. Na 8-bitowca akurat czasami się dość ciężko gra, ponieważ naprawdę bardzo ładnie to może wydefić. Jeszcze jak stawi ten turret i rage, to jest po prostu nie do zatrzymania. Pokażę jeszcze dwie, no bo tak to odcinek byłby strasznie krótki, bo ten heist jednak jest dość szybkim trybem. No ten 8-bit w sumie trochę nie ogarnął, bo mu teraz wjechałem na plecy. Okej, Kasper tutaj żyje. Nie, dobra, w sumie to był taki jeden z dość prostszych meczyków. Tutaj nie ogarniali chyba jakieś randomy, bo ten Spike cały mecz awczy tak naprawdę. Okej. W sumie najtrudniejsze zadanie tutaj ze wszystkich to miał chyba VCR, bo tym Rico czasami jak on by zepsuł, zginął, no to po prostu byśmy już przegrali. Bo tak to... A, teraz się wyłożył, okej, to już bardzo ładnie wjeżdżam od tyłu. Ten Brock leży, okej. Akurat jak jest 8-bitowiec, to Kosper nie musi tego murku rozwalać, bo wtedy akurat i tak 8-bit sobie nie odbija tego od ścianek. Okej, ja tutaj wjeżdżam, obijam cały safe, Brock mnie obija. No i to już leżę.
Okej, nie no, w sumie tak naprawdę chyba od 500 były tylko 3 lub 4 przegrane, jakoś tak. Nie no, może lekko więcej, ale nawet już nie pamiętam dokładnie. To i bardzo ładny wjazd na Spike'a. Okej, 26% im zostało. Teraz tutaj Kosper wjeżdża tym Coltem. Okej, 8-bit leży. <laughs> Brock się kręci w ogóle, chyba już wie, że przegrał. No. I teraz to już praktycznie jest mecz wygrany, mamy wszystkich na ataku, ja wjeżdżam Bullem. Jeszcze się wyleczę, a już nie miałem gadżetów. No i ten meczek również udało się wygrać. Więc teraz pokażę ten ostatni o 1000. Ok. I ogólnie jak będzie jeszcze jakaś fajna mapa, będziemy wbijać chyba 3 piątki. 35 rangi. Ok, więc mamy tu ostatni mecz na randomy. To jest chyba gościu z nickiem ZQ, coś mi się to kojarzy. Nie wiem, czy to nie jest skrót od Zero Zone, czy jakoś tak. Ale chyba nie, dobra. No ale to było w każdym razie randomy, bo w sumie meczek dość łatwy. <laughs> No tutaj w ogóle ten na atak poszedł ten Edgar. Więc tutaj już leży, Kosper obija, ja też obijam cały czas. Nie no, w sumie fajnie byłoby wbić takiego Bulla na 35 rank. To jeszcze mi się udało go zabić, ale więcej zrobić nie mogłem. Okej, tutaj Kosper bardzo ładnie. W sumie Kosper to robił tak, albo bardzo ładnie grał Coltem, albo zepsuł całkowicie, naprawdę. No i mecz udało się wygrać. I tak oto wbiłem 1000 na Bullu VCR, 1000 na Rico kolejny raz, a Kosper prawie że 1100 na Colcie. Bo on tam miał najwięcej jak zaczynaliśmy. No on jest teraz chyba Coltem. Trzeci tylko. Nie no, w sumie Colt mocna postać, to dużo, dużo osób puszuje, a ja aktualnie Bullem jestem. Czekajcie, znaleźć go muszę. Dobra, Bullem jestem. Pierwszy w Polsce oczywiście, a na świecie 52. No więc co, no to było w tym odcinku na tyle. Łapkujcie, subskrybujcie. Będziemy wbijać to na 35 rank, jak będzie jakaś fajna mapa pod ten komp. A my widzimy się już w kolejnych odcinkach. Siemka. Elo.